Czy chętnie przesiadłby się Pan do MPK? Dzisiaj można za darmo jeździć za okazaniem dowodu rejestracyjnego.
No w sumie mógłbym się przesiąść, aczkolwiek no przyzwyczaiłem się już do tej wygody i przywileju jeżdżenia samochodem.
Czyli wybiera Pan dzisiaj auto.
No niestety tak.
Dzień dobry, chciałabym zadać pytanie, ponieważ dzisiaj jest dzień bez samochodu. Czy skorzystał Pan z okazji przejechania się za darmo autobusem MPK?
Ja chodzę, wie pani, lubię chodzić, wie pani. Mam <laughs> rowery, także jak trzeba, to lubię chodzić. Jak najmniej.
Czyli na co dzień nie jeździ Pan samochodem, ale raczej chodzi pieszo, tak?
Nie, że nie chcę mieć samochodu.
Z jeżdżenia autobusem, ponieważ połączenia w Lublinie są bardzo nieprzyjemne. Jeżdżenie autobusem w Lublinie to jest po prostu masakra. Dziękuję bardzo.
Czy autem jeździ się lepiej?
Wie pani co, przynajmniej pojazd jest bardziej komfortowy, prawda? I szybkość tego transportu pomimo korków jest jednak no, większa, prawda? Jest bardziej komfortowa jazda samochodem zdecydowanie.
Rozumiem, czyli nawet na ten jeden dzień, dzień bez samochodu, nie zrezygnuje Pan z niego, tak?
Wie pani co, to trzeba mieć jakąś, wierzyć w sens, ideę takiej akcji, prawda? Żeby w ogóle takie rzeczy podejmować. No można w ogóle dyskutować o tym, można się w ogóle przesiąść z samochodów i nie tylko na ten jeden dzień. No, tak naprawdę to nic nie zmienia, nic nie wnosi, prawda? To jest jakaś idea, która ma, nie wiem, no, propagować, prawda? Takie środki transportu zbiorowego, ale no, jakoś nie jest to dla mnie jakiś problem, prawda? I nie sądzę, że to jest jakaś akcja, którą trzeba strasznie jakoś propagować.